Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego niektóre firmy rosną w siłę, zdobywają coraz większą rzeszę klientów i budują rozpoznawalną markę, a inne, pomimo ciężkiej pracy, od lat stoją w miejscu? To nie zawsze kwestia innowacyjnych pomysłów, rewolucyjnych produktów czy potężnego budżetu marketingowego. Często kluczowym czynnikiem jest coś mniej oczywistego – umiejętność reagowania na krytykę. Negatywne opinie mogą być gwoździem do trumny albo trampoliną do sukcesu. To, co z nimi zrobisz, zadecyduje o przyszłości Twojej firmy. W tym filmie pokażemy Ci, jak przekształcić krytyczne komentarze w konkretne strategie rozwoju i sprawić, by Twoje usługi były jeszcze lepsze. Zacznijmy od rzeczy, o której wielu przedsiębiorców nie lubi mówić. Krytyka, negatywne opinie, recenzje, które bolą. Większość firm traktuje je jak zagrożenie, coś, co psuje wizerunek, odstrasza klientów i obniża sprzedaż. Dlatego często widzimy powtarzający się schemat: kasowanie komentarzy, ignorowanie niezadowolonych klientów, udawanie, że nic się nie stało. Ale to strategia krótkowzroczna, bo choć pochwały są miłe i budują nasze ego, to właśnie krytyka pokazuje, gdzie naprawdę musimy się poprawić. To ona odkrywa słabe punkty, miejsca, w których proces zawodzi, obsługa nie spełnia standardów albo produkt nie daje tego, co obiecuje. I jeśli potrafisz te sygnały odczytać, krytyka staje się Twoim najlepszym narzędziem rozwoju. Jak więc podejść do krytyki, żeby rzeczywiście coś z niej wyciągnąć? Po pierwsze, trzeba ją uporządkować. Negatywne opinie można podzielić na kilka kategorii, dotyczące produktu, na przykład jakość, funkcjonalność, trwałość. Dotyczące obsługi, czas reakcji, uprzejmość, profesjonalizm. Dotyczące komunikacji, brak informacji, niejasne procedury, opóźnienia. Kiedy wrzucasz wszystkie opinie do jednego worka, łatwo poczuć się przytłoczonym. Ale jeśli potraktujesz je jak dane, nagle zobaczysz wzory i powtarzalne problemy. Po drugie, depersonalizacja. To nie atak na ciebie, ani na twój zespół. To sygnał, że coś w procesie nie działa tak, jak powinno. Jeśli odetniesz emocje, zostanie ci czysta wskazówka. Po trzecie, konwersja skarg w cele. Weźmy przykład, klient pisze, za długo czekałem. Możesz się obrazić, możesz też powiedzieć, skróćmy czas obsługi o dwadzieścia procent w ciągu najbliższych trzech miesięcy. Klient pisze, za drogo. Może nie chodzi o samą cenę, ale o brak jasnego wytłumaczenia wartości. To cel, stworzyć przejrzystą komunikację cenową i dodać porównanie opcji.
Największe i najbardziej innowacyjne firmy mają jedną wspólną cechę – nie boją się krytyki. Wręcz przeciwnie, aktywnie jej szukają. Tworzą kulturę, w której każda opinia jest cenna, a każdy sygnał traktowany jak wskazówka. Dzięki temu reagują szybciej, wprowadzają innowacje wcześniej i są odporne na zmieniający się rynek. To dlatego liderzy branż zawsze wydają się o krok przed konkurencją, bo nie czekają, aż problemy same się pojawią. Oni rozwiązują je, zanim jeszcze się rozrosną. Dlatego zachęcam Cię, już dziś wybierz jedną negatywną opinię o swojej firmie. Zamiast się na nią obrażać, potraktuj ją jak darmową konsultację. Zrób pierwszy krok, a zobaczysz, jak wielką różnicę może przynieść. Negatywne opinie nie muszą być problemem. Mogą stać się Twoim największym sprzymierzeńcem. Jeśli nauczysz się traktować je nie jak zagrożenie, ale jak szansę, Twoja firma nie tylko przetrwa, ona urośnie. A droga od krytyki do rozwoju zaczyna się od jednego małego kroku. Zrób go dzisiaj.